Witam serdecznie. Nie zaprosili mnie na otwarcie Miniso, więc sama się zaprosiłam. Oceniamy rzeczy, które są w Miniso. Zootopia, Boże, one są takie śliczne i one są jeszcze dotykalskie, są takie milutkie. Nie lubię Puchatka, ale gdybym lubiła Puchatka, to wszystkie byłyby moje, pomimo perwersyjnej ceny. Nigdy nie kupiłam sobie za czterdzieści pięć złotych lizaka. No, taki lizak. Tak, to jest lizak. Średnio też mnie przekonuje idea breloczków, ale to dlatego, że ja zawsze je gubię. Te czarne charaktery też mnie w sumie przekonują. Księżniczki są przesłodkie, ale nie podoba mi się ten ich szklany dół. Teletubisie też w zboczonej cenie. Czemu on ma czerwony nos? Ej, za trzy dyszki takie. Są bardzo urocze. Ja bym w sumie brała, ale nie mam już miejsca na nie. Dobrze, że tego jeszcze nie ma w sprzedaży, bo bym wzięła wszystkie. Gdybym zbierała więcej niż Kuromi, to miałabym je wszystkie. Ale mój pokój niestety nie jest z gumy. Są jeszcze sanriacze, ale te takie pluszowo dziwne i też są wspaniałe. czterdzieści pięć ziko. O, znalazł się nawet Harry Potter. O Boże, miaucząca Marta. Tylko że jeszcze są bezcenne, jeszcze nie ma ich w sprzedaży. Festiwal Kuromi. Ja je proszę wszystkie. Boże, ta jest tak cudowna. Czy możecie oddać mi wszystkie swoje pieniądze, żebym mogła je zostawić tutaj? Proszę. Ja niestety mam słabość do takich figurek i to strasznie dużą. Na szczęście te mają jakieś takie dziwne, wystraszone oczy, takie puste. Nie podobają mi się. Za to dla równowagi te mają wkurwione oczy. Te mają przyćpane oczy. I są też znudzone oczy. Czy to jest płacząca, otwierana kupa z buźką?